Współczesnemu człowiekowi wartość ta tak naprawdę nie jest do niczego potrzebna. Nie potrzebujemy jej. Ciągle zaganiani, poszukujący ciągle nowych dóbr materialnych, starających się osiągnąć jak najwięcej. Tak naprawdę nie kultywujemy tej wartości, która w życiu starożytnych Greków na przykład była wartością fundamentalną, była podstawą ich relacji międzyludzkich. Dzisiaj na świat patrzymy inaczej. Przez pryzmat życia rodzinnego, zawodowego, społecznego, spychając przyjaźń na plan dalszy, o ile w ogóle w naszym życiu w jakikolwiek sposób jest obecna. Nie oszukujmy się. Mamy raczej kompanów zabawy, mamy raczej towarzyszy, współpracowników, partnerów biznesowych niż prawdziwych przyjaciół. Nie tworzymy takich więzi, bo żeby być przyjacielem, to trzeba mieć umiejętność i potrzebę wyjścia z własnego ego. Opuszczenia, tak jak to czyni mały książę w powiastce Antoine de Saint-Exupéry, swojej własnej planety, swojego własnego ja i otwarcia się na drugiego człowieka z empatią, ze wsparciem i z prawdziwym, lojalnym przywiązaniem. Umiejętnością wzięcia odpowiedzialności za tę relację i za tego drugiego człowieka. Najczęściej to właśnie z przyjaciółmi jesteśmy taką najbardziej prawdziwą wersją samego siebie. Jesteśmy najbardziej autentyczni. W relacjach miłosnych, zwłaszcza w początkowym okresie, staramy się być najlepszą wersją samego siebie, co powoduje, że często staramy się być lepsi, inni niż rzeczywiście jesteśmy. Tymczasem przyjaciele lubią nas, doceniają nas takimi, jakimi jesteśmy w całej swojej istocie, w całej prawdzie o nas samych. Ta umiejętność, żeby z empatią, z prawdziwym przywiązaniem wejść w świat drugiego człowieka, jest dzisiaj niestety zupełnie obca. Nie potrzebujemy przyjaźni. Budujemy nasz świat w oparciu o piękne wartości.
Tymczasem przyjaźń taka prawdziwa jest fundamentem relacji międzyludzkich. I to relacji nie tylko między przyjaciółmi na przykład, ale także między małżonkami. Jeżeli nie ma przyjaźni między nimi, to ta miłość, która wypali się po kilku latach, spowoduje, że taki związek najpewniej się rozpadnie. To przyjaźń jest tak naprawdę najważniejszą wartością w relacjach międzyludzkich.